You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Hejo moje naleśniczki! Z tej strony Pancake i witam Was w tak kolejnym odcinku ze shoppingu. I tak, dzisiaj byłam w Dino i zakupiłam dwa blind boxy tych pet shopów, których jeszcze nie mam. I patrzyłam pod spodem na te numerki, były całkiem inaczej niż w internecie, no tak troszeczkę, nie? Hejka wszystkim, tutaj Pancake z przyszłości i powiem tak, na temat tych blind boxów oczywiście. Okazało się, że źle przeczytałam numerację tych pudełeczek i zaspoileruję, kupiłam nie te pet shopy, które chciałam, bo jak się okazało, że jednak źle numerki przeczytałam, przeczytałam nie te numerki, co trzeba, bo nie wiedziałam, że już w serii drugiej jest już minimum 100 ES, no wiadomo, o co chodzi, nie? Tą końcówkę kodu, więc źle przeczytałam i kupiłam właśnie złe figurki, ale mówi się trudno, ważne, że to nie są powtórki. No dobra, więc to na tyle z takiego info. Zapraszam Was do dalszego oglądania. I mam nadzieję, że kupiłam te pet shopy, które najbardziej chciałam, więc trzymajcie kciuki, żebym miała te pet shopy, które chciałam. I no dobra, więc nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Okej, więc to są te blind boxy z serii drugiej, które tak właśnie wyglądają. I no, nie wiem, od którego zacząć, a może zacznę od tego. Dobra, wiadomo, jak ten blind box wygląda. Tak wygląda pod spodem, taki ma pod spodem numerek. I tu są oczywiście te pet shopy. No i zobaczymy, czy będzie ten pet shop, którego chciałam. Więc zaczynam otwierać. Dobra, mam. Oj, wypadł żeton do Robloxa, więc od razu Wam pokażę. I tutaj jest oczywiście karta i katalog, to też za chwilę się tym zajmiemy. I zobaczymy, czy będzie ten pierwszy pet shop, którego chciałam. Dobra, to już wszystko. I uwaga, pet shopem plus akcesorium będzie Serio? Wylosowała mi się małpka. No już się mówi trudno, ale w sumie jak na taką małpkę to nawet mi się podoba. Bardzo ładnie wygląda, chociaż średnio lubię małpki, ale nawet urocza jest ta małpka i mam nadzieję, że ten drugi pet shop, co będzie, to będzie jeden z nich, którego chciałam. Więc tak właśnie wygląda. Posiada dziureczkę i tak właśnie wygląda małpka. A do małpki jest takie pudełeczko z orzeszkami. Myślałam, że będzie banan, jak do małpek, ale też jest spoko akcesorium i tak właśnie wygląda. Tu jest oczywiście katalog, który kilka razy pokazywałam, i karta z małpką, która tak właśnie wygląda. Zdjęcie nawet bardzo ładne, podoba mi się. No i teraz pora na drugie pudełeczko i mam nadzieję, że nie będzie chociaż powtórki. Dobra, więc tutaj mam kartę i żeton. Tutaj jest oczywiście żeton, kartę i katalog to później. W środku nic nie ma. A drugim pet shopem będzie... Drugim pet shopem jest pet shop, którego nie chciałam, ale przyznam wam szczerze, że bardzo ładnie wygląda kolorystycznie. Mi się bardzo podoba. Trochę oczy ma brudne, ale zaś wyczyszczę. Więc tak właśnie wygląda. Posiada oczywiście dziureczkę. I tak właśnie wygląda drugi pet shop. A to zwierzę miało kawałek pizzy. Śmiesznie to wygląda. Więc tak właśnie wygląda pizzunia. I do tego pet shopa jest oczywiście ten katalog i karta z tym pet shopem, który tak właśnie wygląda. Też mi się podoba nawet. I pokazywałam wszystko to, co miałam pokazać. Okidoki, to by było na tyle, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek ze shoppingu Wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie zrobić, nie? No dokładnie, łapkować, komentować i zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. I też zapraszam Was na moje social media, na inne moje kanały. Wszystkie zbędne informacje będą oczywiście na dole w opisie. No dobra, więc to na tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i do zobaczenia w jakimś następnym filmie. Pa, patki!